Ka.
O, jak razem leżycie.
Tak to rano jest, nie? Powiedz tatuś. Mamusia, odsuń Adusię. Mateuszek wskakuje do siostry.
Chcę zobaczyć.
Za chwilkę.
Na chwilkę.
Pogadaj z Adusią, to się uśmiechnie może.
Ile? Ile? Chcę wygrać.
Zapytaj, kochanie, czy się wyspała.
Zapytaj Adusię, jak się spało jej.
Ładnie spało, tak? Ładnie spało, tak?
Adusia,
Czy już nawet?
Matusiu, Matusiu, tylko ja widzę.
Ja stałem już.
Delikatnie.
Ada. Ada.
Moja siostrzyczka.
A. Nie.
Oj, Ada chyba niunię chwyciła, co?
Tak.
No to może zostaw jej niunię.
Nie.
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 Nie chcesz jej zostawić na chwilkę?
Daj.
O, oblałeś.
Pożyczyła, pożyczyła mnie. Pożyczyła.
Ale to daj jej bliżej, żeby złapała. O, super. Pożyczysz jej?
Tak. Proszę. Ja pożyczyła mnie już.
Ale już, ale, ale gdzie ma niunię Adusia? <laughs> Już pożyczyłeś i zabrałeś?
Tu ma niunię naszą. Tu masz niunię. Tu masz niunię. Tu masz niunię. Wiesz? Tu masz niunię, wiesz? Tu masz niunię. Tu masz niunię.
Tak, Adusia, dziękuję.
Ja pojechałem.
Gdzie pojechałeś?
A ze ściany.
Na zjeżdżalnię upadłeś?
Tak.
<laughs>
Tyle loczki.
Nie, na rączki już nie.
Co, słonko?
Trzy kulki.
Joś kolki, śniadanko, brzuszko borczy.
Tak. Tak.
Borczy, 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 borczy.
Tak.
To siusiu jeszcze trzeba zrobić.
Nie.